Było deszczowo, zimno i bardzo radośnie. W Zabierzowie w Rogatym Ranczo zorganizowano piknik integracyjny dla dzieci. Można było pojeździć prawdziwym terenowym samochodem albo psim zaprzęgiem, postrzelać z łuku i pooglądać zwierzaki. W Zabierzowie była Marta Mastyło.
Malamuty chętnie pomagały dzieciom przeżyć taką przygodę. Można było się poczuć jak podczas prawdziwego wyścigu psich zaprzęgów. Na miłośników motoryzacji czekały auta terenowe. Miały być dłuższe przejażdżki, ale i takie sprawiały niemałą frajdę.
Auta by dały radę, nie wiadomo jak po prostu dzieci.
Dzieciom jednak deszcz i chłód nie przeszkadzały w zabawie.
Lubię takie zabawy.
Takie różne atrakcje.
Atrakcyjnie dla sprawnych dzieci i tych, które najczęściej nie mogą w pełni korzystać z uroków życia.
Tak to niestety po szkole zostaje tylko w domu. A tutaj, prawda, Karol, cieszysz się, że przyjechałeś?
Tak.
A co ci się najbardziej podobało?
Jeżdżę samochodami.
Powstałe przed rokiem w Zabierzowie Rogate Ranczo ma także swoich stałych mieszkańców.
Dzieci mogą namacalnie odczuć naturę, mogą zobaczyć, jak te zwierzątka wyglądają.
Rogate Ranczo zaprasza dzieci specjalnej troski do wspólnej zabawy. Proponuje też takie jak to spotkania integracyjne.
Dzwonią na telefon po prostu i przyjeżdżają, prawda, z dzieciaczkami.
A dzieci zawsze odwzajemnią okazane serce najszczerszą radością.
Janina Kraupe w galerii Krzysztofory. Praca jednej z